Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. dwudziesty dziewiąty listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Umiłowani Przenajświętszej Trójcy, z Bożej woli przychodzę do Was wobec bliskości wydarzeń i znaków, które wciąż następują. Jestem posłany, by was obudzić, po to, żebyście przygotowali się do zmiany swojego życia już teraz. Nie jesteście świadomi tego, co dzieje się na ziemi. Ciągłych katastrof naturalnych, cierpienia braci z powodu wojny, z powodu bezlitosnego zanieczyszczania. Ziemia zwiększyła swoją rotację, czas przyspiesza, a ludzie są dalej tacy sami, pyszni, nieposłuszni, butni i nie otwierają oczu, by się zatrzymać i pomyśleć o zbawieniu duszy. Przyjdzie chwila, w której każdy ujrzy znaki, zależnie od swojego stanu duchowego. Pewna gwiazda będzie przyczyną przerażenia na ziemi. Lekko muśnie pole magnetyczne Ziemi, to wystarczy, by wywołać kataklizmy, a mimo to się nie nawracacie. Obserwujcie płyty tektoniczne, które przesuwają się po ziemi. Uaktywniły się one z głębokości ziem, która mocno się trzęsie. Warstwy ziemi zmieniają się w niektórych obszarach. Wszystko to nie nastąpiłoby w tym czasie, gdyby człowiek modlił się, żył i praktykował życie na podobieństwo naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, uważajcie, uważajcie. Moje zastępy są wciąż na ziemi, by was ochraniać. Przygotujcie się. Zwróćcie uwagę na wezwanie do spełniania przykazań prawa Bożego i do przystępowania do sakramentów.
Już teraz żałujcie za grzechy. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za Amerykę Środkową, Argentynę, Chile i Boliwię. Doświadczają wstrząsów. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, módlcie się za całą ludzkość. Choroba szybko się rozprzestrzenia. Konieczne jest nawrócenie w tym czasie próby, zdrady między krajami, podziału w Kościele naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Konieczne jest nawrócenie w tym czasie, w którym żywioły powstają przeciwko ludzkości. Każdy krok musicie kierować ku nawróceniu. Stawiajcie każdy krok w ślady naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Bądźcie kochającymi dziećmi naszej Królowej i Matki. Oddychajcie nawróceniem. Bądźcie dziećmi poświęconymi byciu bardziej duchowymi, miłowaniu bliźniego i szanowaniu go na podobieństwo naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. My, aniołowie, jesteśmy wezwani przez Boga Ojca, aby was prowadzić, ochraniać, wspierać, by być waszymi towarzyszami drogi i Bożymi posłańcami. Idźcie naprzód, bez lęku. Utrzymujcie wiarę żywą w każdym czasie. Wiara w każdych okolicznościach. Wiara. Ochraniamy was, o ile nam na to pozwalacie. Idźcie naprzód, ludu Boży, idźcie ku zbawieniu wiecznemu, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasz umiłowany święty Michał Archanioł wzywa nas do bycia dalej zapobiegliwymi w obliczu tego wszystkiego, co dzieje się na ziemi. Jesteśmy wezwani, by widzieć jasno, że na ziemi przebywają nie tylko aniołowie Boży, lecz także aniołowie zrzuceni do jeziora ognia, którzy kuszą człowieka.
Bracia, mamy naszych towarzyszy drogi, aniołów stróżów, by nas wspierali, o ile na to pozwolimy. W Starym Testamencie mamy różne przykłady interwencji aniołów, by pomóc ludowi Bożemu, jak w przypadku proroka Eliasza, Pierwsza Księga Królewska dziewiętnaście pięć, oraz Tobiasza i jego rodziny, Księga Tobiasza sześć, jeden, dziewięć. Nasz święty Michał Archanioł ukazuje nam panoramę tego, co nadchodzi, co czeka nas jako część przemiany lub w innym tłumaczeniu rozwoju czasów. I mówi nam: będziemy was ochraniać, o ile nam na to pozwolicie. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Jako dzieci tak wielkiego Ojca musimy być wierni Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matce. Amen. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. dwudziesty dziewiąty listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.